Siema, witam z strony Alson i dziś gramy mm, o ten, o skrzynię pucharów, tak, o czte- za czterysta, więc, więc lecimy. Wbijcie na kanał tego zioma, y, W P Missimano, on też tam jestem na filmach, więc teraz gramy po prostu. Ciągle mi się za mało procent mam, powiem wam widzowie. Aj, no przy ładowarce mi się ciężko gra, ale muszę, żeby mi się nie wyłączyło nagrywanie, bo mam osiemnaście procent, a osiemnaście procent mam, a dwadzieścia procent muszę mieć, żeby mi się nie wyłączyło nagrywanie, więc mam nadzieję, że i tak mi się nie wyłączy. Jak mi się wyłączy, to dobra, na razie się trzyma. Tylko tak do minuty leci. To on tu wyskoczy. Kurczę no. To jest przypał trochę. Nie możemy przegrać. Dobra widzowie. Jeszcze na koniec Star Dropa otworzymy. Legendarnego, więc zostańcie do końca. Ją jakoś się trzymamy. Dobra. Co jest grane? Jo. Już udało mi się, widzowie. <clears throat> Jest dobra. Dobra. Jest drugie miejsce. Dobra, drugie miejsce, widzowie. Powiem wam, że jest całkiem nieźle. Dobra, trzeba zagrać jeszcze jedną grę. Bo teraz trochę się zminusowało, więc mam nadzieję, że teraz po tej grze... Mm, może po tej grze już będzie y, ten... Ta skrzynia już do odebrania. Znaczy nie do odebrania, ale już będzie wbita, tak mi się wydaje, więc trzymajcie kciuki. Więc tylko, żeby to dobrze ten... Żeby to dobrze wyszło. Dobra.
Tutaj skrzyneczka, trochę mogłem bliżej podejść. Oj, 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 czy to mi dosięgnęło? No blisko Piper. Dobra, uciekł ultem, uciekł ultem, dobra. Teraz muszę mu pomóc, bo on będzie tam w słabej sytuacji jest. On ma mało życia. Dobrze, uciekł, uciekł, uciekł. Ja go muszę tu bronić, bo ciężko jest tu z nim teraz. Nie, on mnie przyciągnął. Dobra, dobra, dam radę jakoś. Teraz pójdzie pewnie tam, bo myśli, że on tam jest. Dobra, no tu jest, dobra. Spokojnie. Wygramy to. Jedna gra muszę wygrać jeszcze. Tak mi się wydaje, bo wy nie widzieliście tego, trochę wam skróciłem to, ale na początek przegraliśmy tą jedną grę, więc więc teraz y, muszę tylko... O nie, on ma ten gadżet. Dobra, spokojnie. Spokojnie, my to damy radę. O nie, wykrakałem. No i szczerze, jak on teraz te zginie, to jest przypał. Oj, oj, oj. Dobra, jakoś się trzyma. Trzymam z niego kciuki, ale nie wiem, jak to jest. To nie, nie, nie. Szybko. Nie, ja tu nie mam co zrobić. Dobra, ale... Dobra, trzecie miejsce. Nie mam zminusowanych. Jeszcze jedna gra. Szybko. Na razie nic nie straciliśmy od tego momentu, co nagrywam, więc... Więc na razie <clears throat> powinno być git. Najgorzej muszę przy ładowarce grać, żeby mi się nie wyłączyło nagrywanie, bo, bo mam osiemnaście procent, a jak odłączę nagrywanie, czy odłączę kabel, to mi się wyłączy nagrywanie, więc to jest ten problem, bo muszę, żeby nagrywać, to muszę mieć dużo procent. Tak to jest, a mam mało, osiemnaście, czyli, dla, czyli tak to bym odłączył, ale wiecie, o co chodzi. Muszę przy ładowarce grać, jest ciężej mi. Więc może to trochę dłużej potrwać, ale na koniec tego Stardropa otworzymy to. Skończymy odcinek. Nie będziemy za długo grać, jak ja muszę przy ładowarce. Ale podładuję sobie na jutro telefon i, i będę mógł nagrywać bez ładowarki. To będzie, nie będzie problemu. Bo bez sensu, że tak jest. Ale okej. No jak musi tak być, to muszę przy ładowarce grać. No nie ma wyjścia, widzowie. No widzicie, czasem takie sytuacje są nieograniczające, ale ten pan P tu mnie atakuje, że szok. No ja tu nie wytrzymam. No, musimy to wygrać. A To prawie ten bot mnie zabił. Idę dołem. Idę dołem. Mam to gdzieś, mam to gdzieś. Idę dołem. Dobra, no pięć, pięć drużyn zostało. Ja nie mogę odłączyć ładowarki, ale ledwo ona mi się trzyma. Mam taką gównianą ładowarkę do grania przy tym, że szok, że po prostu muszę się postarać to wygrać, że jak teraz tego nie wygramy, to ja się wkurzę normalnie. Wtedy odłączy mi się ładowarka, wyłączy mi się nagrywanie, będę musiał od nowa, a ja tego tak nie chcę, więc jak teraz tego nie wygramy, to się normalnie nie, no nie. Wkurzę się, ale tak, no wiecie, widzowie. Teraz trochę muszę ciszej gadać, bo się już dosyć nie późno jest, ale po prostu inni chcą spać ludzie, co nie wiecie, o co chodzi. O nie, on zginął. Rotację muszę przeżyć. Jak ja to chcę dla mnie. Puszczam emotkę kciuka w górę, bo możecie zostawić lajka. To mi bardzo pomoże. A subskrypcję, jeśli wam się podobają filmy. Proszę, no pokonajcie go. To jest ostatni. Jest drugi, dobra, mamy to raczej chyba. Jest chyba to, ale i tak pierwsze miejsce wolę zająć. Dobra. Dobra. Prawie. Dobra. Sprawdzamy, czy... Jest! Udało się, widzowie. To otwieramy na sam koniec Stardropika i otwieramy na sam koniec legendarnego Stardropa i trzymajcie kciuki, co wypadnie. Chciałbym skina jakiegoś dobrego, ale patrzymy. Star Power. A, średnio. Nie gram tak Colette. Pokażę wam, jak to jest. Um, dobra, pokażę wam, jak to z Coletką jest u mnie. No, mam hiperkę, ale nie mam jej na jedenastej mocy. No widzicie, jak to jest. Star Powera w sumie nie miałem, więc nawet git. Może będę ją ulepszał. No to, to widzimy się w kolejnym odcinku. Yo, siemano. I wpadajcie do Dzika. Dzika, Dziko osiemdziesiąt osiem, pa.